Mój wywiad kropka p l zaprasza.
Witam bardzo serdecznie, Kuba Maj, mój wywiad kropka p l. Dzisiaj jesteśmy w kinie Helios, pięknym, uroczym miejscu. No i tu jest fantastyczna okazja, bo tutaj jest właściwa premiera najnowszej, właściwie prekela Samych Swoich, Samych Swoich początek, a moim i waszym gościem dla mój wywiad kropka p l jest aktorka Weronika Humaj, którą mam ogromną przyjemność poznać i mam ogromną przyjemność wam przedstawić.
Cześć, dzień dobry wszystkim. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Weronika, tak jak wspominałem, jesteśmy w kieleckim kinie Helios przy okazji premiery filmu Sami Swoi Początek, takiego swoistego prequela całej trylogii Sylwestra Chęcińskiego. Chciałbym Ciebie zapytać o to, czy pamiętasz, kiedy po raz pierwszy obejrzałaś właśnie całą trylogię Samych Swoich i jakie ona wrażenie na Tobie zrobiła, gdy ją pierwszy raz poznawałaś?
Takie moje pierwsze wspomnienia z filmem Sami Swoi to są jeszcze wspomnienia z mojego dzieciństwa. Pamiętam takie urywki, takie migawki. Pamiętam Zakazaną miłość Witi i Jaćki. Chyba to nie był taki kultowy film w moim domu, ale jednak z racji tego, że raz na jakiś czas leciał w telewizji, to właśnie pamiętam ten płot, pamiętam oczywiście postać Pawlaka i Kargula. I później jak dostałam rolę, jak już dowiedziałam się, że będę grać w filmie Sami Swoi Początek, to wtedy przed wejściem na plan zobaczyłam sobie na świeżo trylogię.
Ile czasu spędziłaś na planie filmu? Co najważniejsze w tym moim pytaniu, jak wspominasz pracę podczas zdjęć? Jakie wrażenie zrobiła na tobie Tokarnia, która w filmie zagrała Krużewniki? Jak i inne miejscowości, nie tylko w województwie świętokrzyskim, w których tworzyliście film?
Praca na tym planie była dla mnie wyjątkowa, było to dla mnie duże przeżycie. Mogłam się spotkać ze wspaniałymi aktorami. Agnieszka Suchora, Mirosław Baka, Anna Dymna. Naprawdę było przepiękne spotkanie. Mieliśmy dużo takich scen, takiej społeczności wiejskiej, więc naprawdę mogliśmy się poczuć jak jedna duża grupa. Także mam bardzo miłe doświadczenia z planu i też z Arturem Żmijewskim bardzo dobrze się pracowało. Przed wejściem na plan mieliśmy próby, też dokładnie omówiliśmy kierunek, w jaką stronę chcemy z tym iść, że właśnie nie chcemy kopiować bohaterów, chcemy, żeby to było świeże spojrzenie na tę historię, na te początki, jak to się wszystko zaczęło, więc weszłam na plan z takim dużym poczuciem bezpieczeństwa.
Co mogłabyś powiedzieć o swojej postaci? Ona w trylogii już nazywała się Pawlak, ale teraz twoja postać to Mania Ziembicka. Jakie cechy charakteru właśnie u Mani ciebie zaintrygowały? Na co warto zwracać uwagę, patrząc na twoją kreację, by nasi widzowie mogli się czuć zaintrygowani właśnie kobiecymi rolami, bo wydaje mi się, że w tej części kobiecy wątek będzie bardziej chyba wyeksplorowany niż w trylogii Chęcińskiego.
Mam taką nadzieję. Ja gram postać Mani Ziembickiej, czyli przyszłej żony Pawlaka. Mania jest postacią taką bardzo złożoną, dziewczyną bardzo charakterną i trochę wyniosłą, niezwykle dumną. Nie jest zbytnio lubiana przez rówieśników i to jest trochę taka jej zbroja. Gdzieś pod tą zbroją skrywa swoją kruchość i wrażliwość. Pierwsze wrażenie po przeczytaniu scenariusza miałam takie, że jakie ta Mania ma ciężkie życie. <laughs> Tak, więc myślę, że jest taką postacią, która niesie w sobie Dużo takiego ciężaru. Zresztą wszyscy wiemy, przynajmniej widzowie, którzy są fanami trylogii, wiedzą, że nie miała lekko z Pawlakiem, z takim temperamentem. <laughs>
Weronika, chciałbym Ciebie teraz zapytać o samo aktorstwo, bo co najbardziej fascynuje Ciebie w aktorstwie i powiedz, w jakich okolicznościach zdecydowałaś się skierować swoją ścieżkę ku aktorstwu?
Ja myślę, że to już od dzieciństwa gdzieś w tę stronę zmierzałam. Jeszcze nie wiedziałam wtedy, że to będzie aktorstwo, ale chodziłam na kółko teatralne, ciągnęło mnie w tę stronę. Miałam taką potrzebę w ogóle eksplorowania rzeczywistości, czytałam bardzo dużo książek, chodziłam do szkoły muzycznej, więc myślę, że to była taka droga moja i w liceum pojechałam na warsztaty do Teatru Witkacego w Zakopanem. No i to był taki moment, gdzie utwierdziłam się w tym, że chcę to robić, że aktorstwo mi się kojarzy z wolnością, że mogę w ten sposób wyrażać siebie i postanowiłam, że będę zdawać do szkoły teatralnej i się udało.
W aktorstwie, w mojej ocenie przynajmniej, nie tylko o mojej, bo i także widzów, dokonałaś takiego totalnego, niesamowitego wręcz aktorskiego zadania, bo mówię tutaj o serialu Stulecie Winnych. Zagrałaś tam dwie kreacje. Na początku była to skromna, inteligentna, no i także przewidująca przyszłość Ania Winna. Potem w trzeciej i czwartej części Kasia Bartosiewicz. Pewna siebie, otwarta, ale też w pewnym sensie zderzyła się ona z rocznym socjalizmem, można to tak powiedzieć. I chciałbym ciebie zapytać o to, bo bardzo fascynują mnie właśnie te niuanse, których dokonałaś właśnie w rolach, gdzie Ania to była taka skromna dziewczyna, spokojna, taka, no można powiedzieć idealistka, a Kasia no to była taka raczej pewna siebie osoba, trochę destrukcyjna w pewnych mhm. swoich zachowaniach. Dlatego, Weronika, chciałbym ciebie zapytać o to, jak to w ogóle się stało i skąd taka była koncepcja, że zagrałaś dwie role tak dobrze przyjęte w serialu i jak do tego pomysłu podchodziłaś?
Bardzo dziękuję za miłe słowa. Rzeczywiście byłam zaskoczona, bo przez pierwsze dwa sezony grałam Anię Winną i byłam przekonana, że żegnam się z serialem. Przyszła propozycja, że co ja na to, gdybym miała zagrać inną postać. I w pierwszej chwili pamiętam swoją reakcję, że byłam bardzo zaskoczona i szczerze mówiąc zastanawiałam się, czy to jest dobry pomysł, czy już nie czas pożegnać się z serialem. Ale z drugiej strony coś mi mówiło, że fajnie byłoby się z tym zmierzyć, że to jest ogromne wyzwanie zagrać na przestrzeni jednej produkcji dwie postaci i tak różne postaci. I miałam duży apetyt na rolę Kasi. Właśnie przez to, jak różna to była postać, jak postać z zupełnie innym temperamentem. I reżyserka Klara Kochańska i, i reżyserka castingu też Wiela Borców wtedy zaczęły mnie namawiać, że to jest fajny pomysł i żebym spróbowała. Mieliśmy próby charakteryzacji, zaczęły się też takie zdjęcia próbne, żeby znaleźć partnerów. No i tak zaczęłam się utwierdzać w tym, że to jest fajny pomysł i też przyznam się, że coś mnie ciągnęło, że po tej Ani spokojnej, właśnie po takiej idealistce miałam ochotę na zupełnie inną postać, żeby też nie dać się zaszufladkować, bo też często te role mogą się do nas przykleić i miałam taką też chyba osobistą potrzebę skoku w zupełnie inną postać.
szesnastego lutego dla ciebie jest bardzo ważną datą, ponieważ nie tylko Sami Swoi Początek w reżyserii Artura Żmijewskiego będą premierą w kinach, ale także film Ultima Thule w reżyserii Klaudiusza Chrostowskiego. Bardzo ciekawa opowieść o zmianie cywilizacji, w głównej roli Jakub Gierszał, ale w ważnej roli jesteś też ty.
I właśnie chciałbym zapytać Ciebie o ten projekt i możliwość właśnie, jak to w ogóle się stało, bo wiem, że Klaudiusz jest bardzo utalentowanym reżyserem, zdobył nagrodę imienia Kuby Morgensterna i chciałbym Ciebie zapytać o ten projekt także.
To się wydarzyło dosyć spontanicznie. Z Klaudiuszem znamy się prywatnie. Jestem przekonana, że będzie o nim jeszcze głośno. Pojechali na Wyspy Owcze kręcić film właśnie z Jakubem Gierszałem i pewnego dnia dostałam telefon, czy zgodziłabym im się pomóc i że jest taki pomysł, żebym zagrała w scenie z Kubą. I to było bardzo ciekawe, dlatego że oni mieli też problemy z zasięgiem. Było w ogóle bardzo ciężko się połączyć. Sama realizacja sceny była bardzo ciężka z racji na warunki panujące na wyspie. Ale bardzo się cieszę, że dołączyłam do tego projektu, bo ten film jest dla mnie bardzo ważny, bardzo lubię takie kino. Jest przepiękną rolą Kuby Gierszała, że to jest taki film, który dotyka serc, jest bardzo szlachetny, takie kameralne, bardzo subtelne kino, które na długo zostaje w sercach.
Weronika, na sam koniec, co mógłbym Tobie życzyć na przyszłość?
Zdrowia, szczęścia i <laughs> spełnienia marzeń.
Dziękuję bardzo serdecznie. Moim i waszym gościem dla mój wywiad kropka p l była aktorka Weronika Humaj. Dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Zachęcam do subskrybowania i odwiedzania strony mój wywiad kropka p l. Zapraszam, Kuba Maj.